Cieszy zwycięstwo i to, że osiągnęliśmy cel, który zakładaliśmy sobie przed tym meczem, bo tak jak wszyscy wiedzą, mieliśmy passę bez zwycięstw, mieliśmy passę remisów, natomiast zamieniliśmy ją w passę bez porażki ze zwycięstwem, więc można teraz mówić, że ta passa bez porażki jest długa, a zwieńczona zwycięstwem i mam nadzieję, że teraz zaczniemy passę zwycięstw i zaczniemy piąć się w górę tabeli, bo taki jest cel. Jeżeli chodzi o ocenę meczu, taka strona piłkarska na pewno nie był to jakiś nasz dobry mecz i tutaj muszę powiedzieć, że zwłaszcza pierwsza połowa była pod dyktando Górnika. Mieliśmy problem z pressingiem, zwłaszcza przeciwko ich tej płaskiej czwórce. Widać było, że przygotowali sobie to opadanie bocznych obrońców i to nam sprawiało problem, natomiast potem zrobiliśmy korektę, troszkę inaczej podchodziliśmy i już było widać, że dużo lepiej to wyglądało po 30 minucie i byliśmy skuteczniejsi. W drugiej połowie również parę takich znaczących odbiorów. Z odbioru też przeprowadziliśmy atak szybki i zdobyliśmy tą bramkę, co się okazało później zwycięską. Mecz pełen poświęcenia, mecz pełen takiej dramaturgii dla nas. Może nie było takich sytuacji stuprocentowych, natomiast no tam się u nas w polu karnym cały czas paliło i te dośrodkowania, i te stałe fragmenty, i próby strzałów z daleka. Natomiast no, dzisiaj było widać tą drużynę, dzisiaj było widać, że chcą tego zwycięstwa i chcą to zwycięstwo wyszarpać i to zrobili. To gratulacje dla nich za poświęcenie i oby tak dalej.
Dziękuję, trenerze. Zachęcam do zadawania pytań. Proszę bardzo, tutaj jest mikrofon. Proszę o przedstawienie się.
Dzień dobry, panie trenerze, Stanisław Malec, Teraspasy.pl.
Dzień dobry.
Gratuluję tego przełamania.
Dziękujemy.
No, długo czekaliśmy na to zwycięstwo, ale tak fajnie wypadło w dzień kibica Cracovii, także pewnie wszystko zgodnie z planem.
Dedykujemy dla kibiców. Dedykujemy oczywiście dla kibiców.
Panie trenerze, 5 zmian aż w wyjściowym składzie, kilku zawodników nie było nawet w ławce rezerwowych, Kakabadze, Gica. Co się z tymi zawodnikami dzieje? Czy to jest ten wirus, który w szatni szaleje, czy to jakieś kontuzje, urazy?
Tak. Virgil i Otar są chorzy. Nie byli u nas przez cały tydzień, praktycznie po meczu już. Nawet już w meczu grali, chyba Virgil grał z gorączką, Kaka też się dobrze nie czuł, więc no, oni od razu po meczu dali znać, że są chorzy i cały tydzień nie trenowali.
więc nie byli brani pod uwagę. Pozostałe zmiany w składzie wynikały z rywalizacji, z tego, że chcieliśmy też trochę przerotować, też dać szansę tym, którzy w ostatnim meczu dobrze się pokazali, jak chociażby Fabian, który zdobył bramkę, czy Biedro, który też dobrą zmianę dał, więc to myślę, że też pomoże w rywalizacji i w tym, że wszyscy będą widzieli, że jest szansa na granie i stąd te zmiany i myślę, że kolejne mecze też będziemy pokazywać, że ta rywalizacja w drużynie jest cały czas otwarta.
Patryk Janasik, taki chrzest bojowy w zasadzie, no jest dosyć długo w klubie, ale tak z największym chyba zainteresowaniem patrzyliśmy, jak on się pokaże, bo nie miał do tej pory okazji. Jak pan oceni jego występ?
Myślę, że poprawnie zagrał. Tak jak powiedziałem, no w pierwszych fazach meczu mieliśmy właśnie problem, jeżeli chodzi o wahadłowych, o złapanie timingu do pressingu i z jednej, i z drugiej strony, natomiast to też wynikało z dobrego przygotowania przeciwnika, bardziej niż z naszej nieudolności. Natomiast no, nie przegrywał pojedynków, ta jego strona myślę, że była bardzo dobrze zabezpieczona, mało dośrodkowań z jego strony i oceniam go jako dobry, może powiedzieć nawet bardzo dobry występ.
Trenera Kroczka jeszcze musimy pozdrowić.
Oczywiście.
Szybko wróci, czy...
Myślę, że już będzie w następnym tygodniu. No, czekamy, jesteśmy cały czas na łączach. Dzisiaj też tam mocno, mocno przeżywał, był cały czas z nami w kontakcie. Myślę, że łatwiej jest tutaj na ławce niż tam siedzieć w domu i oglądać. Natomiast no jest jak jest też, nie chciał zarażać chłopaków, no bo wiadomo, że ten wirus jest taki, że się przenosi, więc nie chcemy też ryzykować. Myślę, że wtorek, środa wróci i już na kolejny mecz z Radomiakiem mam nadzieję, że będzie.
Czy są jeszcze jakieś pytania? Proszę bardzo.
Rafał Czerkawski, Polska Agencja Prasowa. Pytanie, z 10 zwycięstw, 7 na wyjazdach. Można mówić to przypadek, fenomen Cracovii na wyjazdach? <laughs> Jak oceniasz?
Ciężko powiedzieć. Chcielibyśmy wygrywać u siebie, bo mamy wspaniałych kibiców i ta atmosfera u nas jest naprawdę dobra i chcielibyśmy dla nich wygrywać. Czasami nam się to nie udaje. Wiadomo, że też przeciwnik inaczej podchodzi do nas grając u siebie, inaczej podchodzi grając na wyjeździe i wiadomo, że przy naszym stylu grania, przy tych naszych napastnikach czasami na wyjazdach jest łatwiej grać w przestrzeń, grać za linię obrony i to też jest czasami powód, że wygrywamy. Natomiast mamy czasami problem, kiedy gdzieś tam drużyna się zbyt cofnie. Natomiast to też nie jest powód, że nie wygrywamy u siebie. Mam nadzieję, że kolejne mecze pokażą, że jesteśmy w stanie wygrywać zarówno u siebie, jak i na wyjazdach i przede wszystkim, że złapiemy serię zwycięstw, bo to jest kluczowe, żeby złapać serię, tak jak złapaliśmy serię na jesieni w pierwszej części sezonu i to nas później trzymało w tej górnej części tabeli i chcielibyśmy teraz złapać tą serię zwycięstw i piąć się cały czas w górze i walczyć o najwyższe cele.